And now the news with Channel four.
Cześć, witam w kolejnym odcinku z, ze Smite'a. Dzisiaj kontynuujemy wyzwanie szturmu, wygrania wszystkimi postaciami. Dzisiaj Sobkiem zagramy. Chyba że ktoś będzie się chciał wymienić, na przykład Izanami. Niekoniecznie. Tot. Totem może nie jestem najlepszym. Danzaburou. A Nox... Nox ja nie chcę. Jakie ja mam skiny? Jakiś taki drogowskaz mam. Co to jest za skin w ogóle? Kaiju, Kaiju, Kaiju chyba. To jest domyślny. To jest rekolor chyba. Te rekolory białe, biało-złote to są chyba za bycie... O! Czyli jednak Danzaburou gramy. Tylko nie mam skina, więc odpalę skórki. <laughs> Teraz jakiś fajny skin potrzebuję do niego.
Enjoy the music, my friend.
Lisa. Jak z tej, jak z tej bajki o lisie. Jak się on nazywał?
Life to the forest.
Przypomnijcie w komentarzu, jak się nazywała ta kreskówka. Nie kreskówka, animacja. O, ten jest fajny.
Call me Skipper.
Zawsze mi się ten skin podobał. To jest jeden z pierwszych, jaki dostał. Danzaburou. Ten lisek też fajny i ten grzybek też fajny. A może grzybkiem?
Bring life to the forest.
Zmieniło się? Nie, nie zmieniło się, bo już po czasie. I za nami. Fajny też skin Mumii. Hera, Sobek, Nox, ile ma gwiazdek. Ja jestem Danzaburou. O, mają Bakę Kuira. Nie wiem, jak to się czyta. Rain, Ah Muzen Cab, Ahpłasz i Cabrakan. Dobry też team mają. Będzie bolał na pewno Ahpłasz, Cabrakan. No fajny mają team. A ja sobie składam pod skille.
New York has never seen a more villainous monster.
To jest to, co? Tak.
Show some respect.
Build pod skille robię i też czasem mnie wyzywają, tak jak przy Shibolonkę wam mówiłem parę odcinków temu, że jak buduję takie postacie zamiast autoataki, bo no hunterzy są dobrzy też pod autoataki, to czasem mnie wyzywają za build yy, pod skille.
Happy birthday to me.
Pożeracz dusz. Pożeracz dusz, a może... Hmm, nie, to inaczej zbuduję go niż Shibolonkę. Zbuduję go pod poszukiwacza serc, bo to będzie dużo biło. Czy na kogoś potrzebuję oczyszczenie? Nie, bardziej się amulet by przydał chyba. Albo płaszcz medytacji. No i autoataki. O, nie mam voice packu. Voice packa. Fajny dźwięk odbijania się. Na dupci.
Fajna rybka, co? Lubię tą postać. Bo on autoatak ma obszarowy, tak jak ma to czerwone dookoła niego, to on w ten obszar bije autoatakiem. O, już zaczynają się bić. To nie ja. To i za nami agresywna.
You would fit nicely in my sarcophagus.
Lecimy w nich.
Confused yet, pal?
Zginie? Nie zginie. <laughs> Ale uciekł na końcówce. Monetę sięgnę? Brakło. Troszkę brakło niestety. Ale trudno, no. I tak z ogromną przewagą żeśmy zaczęli tą grę. Nie wiem, kto tam tak ładnie zagrał u nas, że ich... oni byli po naszej stronie. Wszyscy. Szczególnie tych dwóch, co tu padło. A Kabrakan chyba się tak wbił głupio.
No.
Ach, Muzena też fajnie można pod te muchy zbudować. No, wyzwanie mam, żeby wygrać wszystkimi postaciami szturm, więc będzie mnie czekało sporo pracy. To jest, nie wiem, która postać. Trzy, cztery, szósta już jest postać, którą być może wygram. Gier oczywiście było więcej, to te gry, które przegrywam, też wstawiam. Żeby i dla was było zaskoczenie, że nie zawsze wygrywam w tych odcinkach, ale może fajne. Fajnie zagram jakąś postacią. Monety potrzebuję. O, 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 ale głupio zrobiłem. Bardzo głupio zrobiłem, ale uratowała mnie. O, o. Uratowała mnie Nox. No i mam top damage jeszcze. I jeszcze mi ona złoto zbiera. Zobaczcie, że po mojej akcji się wycofali. No Tutaj chyba wiedzą się, z kim trzeba liczyć.
Ach, to spowolnienie jego. Mam ulta, ale by musieli się moi jakoś wbić sensownie. Mhm. Jak do tego doszło? Nie wiem. Może zostałem sam przy naszej wieży. Startowe amulet i... Tego pożeracza chyba zacznę. Czy Jotuna? Może Jotuna. Jotuna pierwszy poziom i startowe to... sto dolarówka leci z shopem. O, jak nas pocisnęli. Wszyscy nasi zginęli. A oni są do dobicia. Hehe. Nie mogę trafić go. Zginę. No. No głupio zrobiłem, że po zabójstwie się nie cofnąłem. Zbyt odważny jestem. Sorry. pięć siedem. Ogólne. Sobek cztery jeden, mimo że tanki. Ale wiecie, jak się jednego zabije i się widzi kolejnego z końcówką H P, to już tak... Ach, dam radę, dam radę. I zwykle nie daje rady. Co moja pasywka robi? Za każdym razem, gdy Danzaburou y, aktywnie zdobywa złoto, składa dziesięć procent do jednej ze swoich sakiewek. Kiedy sakiewka całkowicie się napełni, Danzaburou zyskuje dodatkowe złoto. To niby na niego by się opłacało ten pod autoatak starter składać, co też pod złoto yy, obrażenia. Im więcej złota, tym więcej obrażeń. Tylko to na dwudziestym levelu działa, nie? Więc wcześniej to różnie to bywa. To nie zebrał mi tej monety. Słuchajcie, chłopaki, mam ulta, można by było coś podziałać. Wachłasza niech leci. A. Zabili go, zanim wystrzeliłem.
Dużo obszarowych skilli mają. I ten waleń wleci za mną. Cofnął. No czemu mi się wyłączył Twitch na telefonie? Zapraszam na live codziennie o dziewiętnastej. O, ten zultował? Monetka mi tu leży, ale boję się podejść. Jeszcze ona leczy? Nie, on leczy. Jest mój. dwa dwa staty. Już bilans trochę lepszy. Co oni się tak wbili tutaj? I to w kogo? We mnie?
Enemy has been slain. Enemy has been destroyed. Ally will be remembered.
Ale głupio zrobiłem, nie? <laughs> No trochę...
You didn't just get Shreked!
Trochę wstyd.
The full-blown Penta Shrek!
No rany. Mogłem samego ulta puścić beze mnie. Czyszczenie.
No problem.
I znowu bilans negatywny. Ładnie Kabrakan ją zblokował.
Can't see me, can you?
O, będę miał zaraz kolejny poziom. Progi sakiewek sto czterdzieści, dwieście, trzysta. Dodatkowa siła dziesięć na sakiewkę. Dodatkowe złoto też sporo. Co oni tak dużo biją? Co on tu robi?
Okej.
Takes it to the double kill.
Lecimy dalej. Och, myślałem, że ja go zabiję. Mogłem wsiąść teraz. Mój? Nie mój. <laughs> Sobek dobił. Ale dzięki mojemu ultowi go do zabiliśmy.
Enemies have returned middle.
A, nie chciałem. A tak, tower mi do... Zdążymy jeszcze jedną zrobić? On się wbił w nas, ale wydaje mi się, że on nie ma szans z nami tutaj. E, ładnie tankuje. Jeszcze zblokował i za nami. Ten się też wbił.
Save your allies. You're our only hope.
Ucieknę? Nie ucieknę. Nie ma szans.
You've been slain.
Przedobrzyliśmy troszkę, ale nie szkodzi. Yy, co kolejne składać? Zgniatacza następnego. cztery cztery staty.
Your middle tower is under attack.
Sorry, że tak kamera była ustawiona, ale nawet się na tym nie skupiłem. No, ich stuny.
Your middle tower has been destroyed. That's too bad.
My nie mamy za bardzo stunów. Sobek tylko i...
Your middle phoenix is under attack.
I Nox ma jako tako. Dobra, zgniatacza i lecimy. No i Hera w sumie też ma dobre stuny. Ależ się wbiłem chyba w dobrze w nich. Patrzcie, jak nasi tam się biją. Zabijemy Achpłasza chyba. Bo brakło mi trochę damage'a.
Enemy was annihilated.
Ten Achmuzyn jak ucieka. Jeszcze raz traf go, no nie. No nie, mój miał być.
Enemy has been slain.
Się wbili. Niepotrzebnie, niepotrzebnie Nox tak sprowokowała Sobka, żeby się wbijał. Bardzo niepotrzebne to było. I zobaczcie, dwa kile za darmo dostał pod wieżą. I trzy kile. Będzie miał kwadrę. Będzie miał kwadrę? No na pewno się rzuci na nią jeszcze. Jak będzie miał skok. No nie tego. Dobra, już chyba kwadry nie dostanie, za dużo czasu minęło.
O, ładnie go zblokowała. Ale on i tak ją zrobi. No. No, fajny jest on. Pemius. Fajna postać ten Baku, Bak, nie wiem jak on się nazywa nawet. Teraz muszę defować.
Your middle phoenix is under attack.
Nie wiem, czy atakować. Chyba się nie opłaca atakować. Mam ulta. A czy jesteśmy tu wszyscy? Hery nie ma. I za nami zginęła.
Remember.
Ten poleciał za killem, ale jeden za jeden niby jest. Zobaczcie, jak się rzucili na mnie. No, bez sensu. Poleciał ten Sobek F siedem. Nie poddajemy się tak łatwo. Kto to chciał się poddać? Akashik. Czyli Sobek chciał się poddać osiem sześć. No, chociaż jak oni nas tutaj już cisną pod Feniksem tak mocno. Niech ona miniony niszczy. Niepotrzebnie. No i pewnie sam bym zrobił to samo. O, zabiła go! dziewięć sekund. Zniszczą go. Ach, płaszcz bije. A. Koniec. No. Szkoda. To na pocieszenie jeszcze otworzę jakąś skrzynkę. Tablica wyników. Nie, szczegóły chciałem zobaczyć. Obrażenia trzynaście tysięcy. Hera miała dwanaście. U nich Achpasz też miał trzynaście. On piętnaście, jak ładnie cisnął. Ach, Muzen Cab. Otwórzmy skrzynkę. Kolekcjoner plus trzy, żeby jakiś skin wyleciał, bo tutaj mogą też wypaść jakieś gówna jak pakiet mowy czy pakiet komentatora. Chociaż pakiet mowy też fajny. Ale barwniki to jest totalne gówno. Dobra, trzy. Czemu jest zaznaczona Atriu? Okej. trzy, dwa, jeden. Co to się tam... Co to jest? Karmazynowy władca, ślad po skoku. Ale gówno wypadło. Co to, gdzie to jest? Jak to wygląda? O rany. Dobra, dzięki za ten odcinek i zapraszam do następnego. Subskrybujcie, wpadajcie na live codziennie o dziewiętnastej na Twitchu. Lajkujcie filmy i już zapraszam do następnego, który wyjechał tu na środku ekranu. Cześć, pa!